Cześć moi drodzy! Z tej strony Hanna Kowalczyk, witam Was na moim kanale o interpretacji snów. Dziś zagłębimy się w tajemniczy świat snów i spróbujemy odkryć, co kryje się za ich symboliką i znaczeniem. Jeśli fascynuje Was, co oznaczają Wasze sny i jak wpływają na naszą codzienność, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka pełnego ciekawych interpretacji i porad. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego snu.
Białe buty we śnie są uważane za symbol lekkości, czystości i doskonałości. Marzyciel przepowiada łatwą podróż, wyjazd za granicę, sukces w miłości i sprawach zawodowych. Co jeszcze śni się o butach w białym kolorze? Interpretacja snu Millera. Według psychologa Millera, śniące się buty pokazują śpiącemu sposoby na rozwiązanie palącego problemu. Ci, którym zdarzyło się zobaczyć białe buty, oznaczają, że w rzeczywistości idziesz właściwą drogą do upragnionego sukcesu. Buty innych ludzi na nogach ostrzegają przed koniecznością słuchania opinii innych ludzi. Przed tobą wielkie osiągnięcia. Wyśnione nowe buty na nogach obiecują dodatkowe źródło dochodu. Ezoterycy przepowiadają wielkie szczęście w biznesie, interpretując to, co śniło się o nowych białych butach. Zakładać je wkrótce wspiąć się po szczeblach kariery. Widzieć we śnie, że buty są stare i zużyte, oznacza, zgodnie z książką snów wędrowca, przygotować się na wyczerpującą pracę, ciężką podróż lub przeprowadzkę. Zgubić ulubione buty oznacza, że na drodze do realizacji zaplanowanego celu pojawią się nieoczekiwane przeszkody. Sprawy sercowe. E. Dziewczyna, która zobaczy na nogach nowe białe buty, obiecuje czarownicy Medei spotkanie z przystojnym młodym mężczyzną, który stanie się jednym z pretendentów do ręki i serca marzycielki. Snotolkolkowatel of Lovers wskazuje na rychłe uroczyste wydarzenie, wyjaśniając, co śni o założeniu białych butów. Być może śniący będzie musiał być na ślubie jako bohater lub zaproszony gość. Mężczyzna, aby zobaczyć swoją ukochaną w białych butach, zgodnie z wersją General Dreamer, będzie miał ciężką walkę z rywalem. Uwaga! Młoda dziewczyna, która śniła o brudnych butach, w najawu powinna wystrzegać się nieszczerych i złośliwych ludzi. Istnieje duże prawdopodobieństwo cierpienia z powodu plotek i oszczerstw. Tym, którym zdarzyło się kupić buty we śnie, ezoterycy radzą trochę skorygować swoje poglądy. Całkowicie błędnie wierzysz, że za szczęście i dobro trzeba zapłacić. Erotyczne chwile. Opierając się na interpretacji snu doktor Frioda, który porównuje buty we śnie z kobiecymi genitaliami, kupowanie butów we śnie przepowiada pojawienie się partnera seksualnego. Marzenie o założeniu butów dla dziewczyny mówi o skłonności śpiącej piękności do samozadowolenia. Śniłeś o dużym asortymencie towarów w sklepie obuwniczym. Oznacza to, że możliwy jest intymny związek z kilkoma uroczymi osobami.
Szczegóły snu. W Księdze Snów od A do Z interpretacja snu o białych butach jest ściśle związana z jego rodzajem i stanem. Lakierowany zostaniesz. Wprowadzony w błąd, usprawiedliwiony dobrymi intencjami, drewniane, mówi o chciwości i samotności, błyszczące do znajomości z zamożną, ale głupią osobą, sportowy znak, że powinieneś przyspieszyć postęp swoich spraw, bezpretensjonalny, ale silny, rozwiązanie problemu. W prosty, ale skuteczny sposób. Dom mówi, że nie powinieneś zbytnio się relaksować, w przeciwnym razie zostaniesz zaskoczony. Nie trać czujności. Widzieć niesparowane białe buty przepowiada, że śpiąca osoba nie będzie w stanie zrealizować swoich planów bez niezawodnego towarzysza. Ci, którzy zgubili buty we śnie, nowoczesny połączony marzyciel zwiastuje poważne trudności na drodze do realizacji swoich planów. Być może powinieneś odłożyć swój biznes na jakiś czas. Udostępnij, autor, Inga Archangielska, najnowsze komentarze. dwa. A P R dwadzieścia dwadzieścia trzy Anna śniło mi się, że zmieniam baletki, które mam na nogach. Zdejmuję z nich wszystkie czerwone okucia i stają się całkowicie białe. Czy wiesz, o czym jest ten sen? sześć. Now dwadzieścia dwadzieścia dwa Śniło mi się dużo białych pięknych butów w pudełkach po butach, są to sandały, buty i wszystko stylowe drogie. siedemnaście. June dwadzieścia dwadzieścia dwa Valentine śniło mi się, że zastosowałem białe buty na rynku, które bardzo mi się podobały, ale kupiłem czarne. dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku Madine śniło mi się, że w sklepie obuwniczym jest dużo białych butów i wybieram. dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku Julia białe buty w sklepie. Ale we śnie nic mi się nie podobało i wyszłam bez zakupu. Wszystkie buty były ozdobione białymi koralikami jak perły. dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku Ira śniło mi się dużo białych butów, były jak baleriny. trzydzieści Sen dwadzieścia osiemnaście Melysę widziałam moje białe trampki, były jak nowe. O czym to będzie? jeden A P R dwadzieścia osiemnaście Ketrin śniły mi się białe trampki ze świecącą podeszwą. O co chodzi? Julia Ketrin, wyjdziesz za mąż. trzynaście Now dwadzieścia siedemnaście widziałam moje białe baletki, o co chodzi? dwanaście Feb dwadzieścia siedemnaście Ira miałam sen o białych, starych sandałach, które mi podarowano. Pasowały, ale ponieważ sandały były stare, miałam je wyrzucić. Powiedz coś, Jung Carl Gustav. Alchemia snów. cztery Archetypy. Wydawca, Metkow, dwa tysiące czternasty rok. trzysta dwanaście centów I S B N, dziewięćset siedemdziesiąt osiem myślnik pięć, dziewięćdziesiąt dwadzieścia pięć, myślnik osiemdziesiąt dwa, czterdzieści myślnik trzy, Freud Segment.
Wprowadzenie do psychoanalizy. Wydawca A S T dwa tysiące dziewiętnasty rok, sześćset osiem centów, I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem, myślnik pięć, myślnik siedemnaście, myślnik jedenaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, myślnik siedem. I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem, myślnik pięć, myślnik siedemnaście, myślnik jedenaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, myślnik siedem, Mejroulou, Leopold Kaligor. Sny i symbole. Wydawca, Instytut Ogólnych Studiów Humanitarnych, dwa tysiące dziesiąty rok, trzysta sześćdziesiąt centów. I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem, myślnik pięć, myślnik osiemdziesiąt osiem, dwieście trzydzieści, myślnik dwieście sześćdziesiąt dziewięć, myślnik pięć, Artemidorus z Daldi. Sonnik, Oneirocritica. Wydawca, Krystal, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, czterysta czterdzieści osiem centów. I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem, myślnik pięć, myślnik osiem, myślnik osiemdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt jeden, zero zero piętnaście, myślnik osiem.